Szanowny Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Mam wrażenie, że w takim regulacyjnym uniesieniu autorzy tej ustawy stracili kontakt z rzeczywistością, przynajmniej w niektórych punktach. Jeżeli mieszkam na terenach pozamiejskich, jeżeli mieszkam na terenach wiejskich, to na rowerze dojadę do szkoły, do pracy, ale na hulajnodze mojej prywatnej, elektrycznej już nie. Z uzasadnienia: możliwość poruszania się hulajnogą po jezdni została ograniczona ze względu na konstrukcję tego pojazdu i mniejszą stateczność osoby jadącej tym pojazdem. Przypomnę, że w latach dwudziestych ubiegłego stulecia w oparciu o podobne argumenty z angielskich dróg niemal całkowicie zniknęły rowery, bo ich niestabilność zagrażała koniom, powozom konnym i ówczesnym samochodom. Nie wszędzie w Polsce są równe chodniki i ścieżki rowerowe. Dołączając się do pytania mojego przedmówcy dotyczącego prędkości zbliżonej do prędkości pieszego, mam kolejne pytanie, też oparte o ustawę. Kiedy sygnał dźwiękowy jest przeraźliwy, a kiedy on nie jest przeraźliwy i w jaki sposób będą państwo określać stopień tej przeraźliwości? Bo hulajnoga musi być wyposażona w sygnał dźwiękowy, który nie będzie przeraźliwy. Bardzo dziękuję.